Witajcie ponownie. Dzisiaj długo oczekiwany temat. Wiele osób pytało się e, o ten stolik. Będzie to stolik do frezarki firmy Kreg. Mam go parę ładnych lat, więc myślę, że śmiało mogę Wam kilka rzeczy o nim opowiedzieć. Zapraszam. Zanim zrobię zbliżenie na jakieś detale, zacznijmy może od samego blatu, bo no jest on jedną z najważniejszych części tego stołu. Jak widzicie, nie jest to mały stolik. Na szerokość ma osiemdziesiąt dwa centymetry, głębokość sześćdziesiąt jeden, więc całkiem spore e, miejsce pracy. Sam blat e, jest jednocalowy, czyli dwa i pół centymetra. Jest to dosyć twardy M D F, pokryte z obu stron takim plastikiem, który nie jest do końca jednolity, jakby bardzo płaski, tylko są tutaj takie jakby małe wgniecenia, małe dziurki. Dzięki temu jest to naprawdę śliskie i materiał, drewno ślizga się potem wyśmienicie. Jak widzicie, sam stolik jest zbudowany z takich stalowych kątowników. Tutaj pod spodem również, tutaj kolejne kątowniki. Całość była dosyć stabilna. Ja jednak jeszcze, żeby wykorzystać oczywiście tutaj miejsce, zamontowałem kilka płyt, kilka szufladek na, na jakieś akcesoria, przez co całość zrobiła się jeszcze cięższa i jeszcze bardziej stabilna. E, jak widzicie, regulacja. W sumie mamy do regulacji jakieś szesnaście centymetrów tych otworów, więc możemy go sobie dowolnie jeszcze podnieść w górę lub w dół. I ja jeszcze mam oryginalne kółka Krega. One są chyba gdzieś koło osiem czy, czy, czy siedem, siedem czy osiem centymetrów wysokie. Są dosyć szerokie. Razem z hamulcem, czyli na czterech kółkach to jest zamocowane. Ale kółka są bardzo szerokie i mimo wagi tego stołu całość się naprawdę fajnie rusza. Można to przestawić bez problemu w dowolne miejsce. To co? Zbliżenie na blat i omawiam dalej. Zacznijmy może od płyty mocującej frezarkę. Sama płyta trzydzieści na dwadzieścia trzy centymetry.
Jak widzicie, wyjmowane oczywiście. I tutaj mamy w czterech narożnikach takie dosyć fajne systemy mocujące, które mają po dwa, dwie śruby imbusowe wykręcane, dzięki czemu możemy naprawdę nieźle wypoziomować tą płytę. Kładziemy i dokręcamy samą płytę do stolika dużymi wkrętami. Wkręcamy i po wypoziomowaniu mamy idealna, idealną płaszczyznę. Do tego są jeszcze dołączone dwa krążki z różną średnicą tą wewnętrzną. I tutaj również są śruby takie regulacyjne. Mam małego imbusa. Po położeniu na miejsce te imbusy wkręcamy lub wykręcamy, przez co podnosimy to miejsce lub opuszczamy. Poziomujemy idealnie. Kolejne śrubki mocujące i mamy zamocowane. Jeśli chodzi o zamocowanie e, samej frezarki do stołu, nie mogłem go znaleźć, ale jest taki przygotowany szablon oryginalnie, taka folia z kręgami. Przykładamy na tą folię naszą frezarkę, zaznaczamy e, otwory mocujące. Do mojej Makity były to cztery otwory oraz piąty otwór do regulacji e, wysunięcia frezu. Także śmiało do tego, e, do tego blatu przykręcimy dowolną frezarkę każdej firmy. Co jeszcze? Do samego był jeszcze dostarczony taki palec do opierania materiału, zanim wjedziemy materiałem w frez. Dobra. To na bok. Jeśli chodzi o przykładnicę, przykładnica jest mocowana czy poruszana na tej szynie z blokadą z przodu oraz z tyłu. Przesuwamy ją w sumie z jednej strony, blokujemy i blokujemy na końcu. I teoretycznie powinien być zachowany kąt dziewięćdziesiąt stopni. Mamy tutaj śruby regulacyjne, możemy to sobie jeszcze dokładnie ustawić. Ok.
Tutaj, jak widzicie, też mamy fajną podziałkę przesuwaną z miejscem zerowym. Od spodu ta podziałka jest przesuwana, znaczy mocowana. Po przesunięciu możemy ją zamocować i tak też to wygląda. Do tego możemy dokupić jeszcze taki mikropozycjometr, czyli tutaj jeden obrót to jest zero przecinek pięć, hmm, to jest pewnie chyba w calach. W każdym razie dokładna rzecz. Mocujemy tutaj na końcu szyny, wkręcając w rowek teowy. Okay. Później mocujemy, zaciskamy i tym suwakiem, może przesunę to w, w tą stronę, kręcąc tą śrubą przesuwamy przykładnicę w przodu, w przód lub w tył w kierunku frezu. Dobra. Sama, sama przykładnica jest wykonana z odlewu aluminiowego. Jest oczywiście podzielona na pół. Mamy tutaj trzy śruby mocujące. Przesuwamy, czyli zwiększamy tutaj miejsce do odsysania pyłu. Odsysanie pyłu też jest fajnie rozwiązane. Jest ten tunel duży w samym profilu. Średnica. Średnica to pięćdziesiąt pięć milimetrów. Ja mam tutaj reduktor na, na, pięćdziesiąt. Pach i gotowe. Mamy jeszcze takie oto gumki. Dwie takie, dwie takie gumki, które wprowadzamy tutaj w środek pod przykładnicę. Możemy tą przykładnicę minimalnie wystawić do przodu lub e, cofnąć do tyłu. Kolejna przydatna rzecz.
Wszystkie te aluminiowe elementy są z rowkami teowymi, zarówno tutaj u góry, tutaj z przodu. Dlatego też możemy przyczepiać tutaj różne akcesoria. Na przykład osłonę e, przeciw jakimś odpryskom w czasie frezowania. Tak, wtedy przykładnicę przesuwamy. Tak, tak. I tutaj jesteśmy zabezpieczeni. E, tak. Kolejnym elementem, oczywiście to sobie obniżamy, podwyższamy jak chcemy. Kolejnym elementem są e, takie elementy dociskające, które również mocujemy w te rowki teowe. Jeden, jeden u góry, a drugi, a drugi tutaj na samym stole. Tak, tak. Oczywiście w pełni regulowany. Także materiał przyciskając ładnie nam będzie się ślizgał po tych grzebieniach i będzie dociśnięty do, do samych przykładnic. Ale również tutaj z przodu mamy szeroki rowek nie teowy, tylko zwyczajny. I potem możemy przesuwać taką oto culagę. W samym tym profilu aluminiowym jest raz, dwa, trzy, pięć takich plastikowych pinów wkręconych, którymi, którymi możemy doregulować sobie, żeby ten profil był faktycznie idealny w prowadzeniu. Świetna culaga, bardzo dokładna. Możemy dowolnie ustalać kąt albo wkładać tutaj pin i blokować na dokładnym wymiarze. Także kolejna przydatna rzecz od, od Krega. Również z rowkiem teowym. Możemy wtedy sobie zamocować jeszcze ten stop do materiału. Tutaj u góry na przykład.
Powiem szczerze, jeśli miałbym się doszukiwać tutaj jakichś wad czy jakichś problemów z tym stołem w ciągu ostatnich trzech lat, bo, bo około tyle czasu mam, mam ten stolik w swojej własności, no wydaje mi się, że chyba nic takiego nie znalazłem. I co ciekawe, no przecież Kreg wydawa-, wydawać by się mogło, jest to firma najbardziej znana z, z tych pocket holes, które też pokazywałem w, w innym filmie. A tutaj nagle stolik do frezarki, który jest genialny. Nie ma się tutaj co popsuć. Wszystko działa jak należy. Jak dla mnie naprawdę rewelacja. I takim to sposobem dotarliśmy do końca filmu. Ja jestem pewny osobiście, że moja przygoda z firmą Kreg nie zakończy się wyłącznie na, na tym stole czy na, na Pocket Holes, ponieważ naprawdę są to rzeczy godne polecenia. I cóż mogę dodać? Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego stolika, piszcie. Postaram się dopisać coś, czy, czy dorobić jakieś zdjęcia, o które będziecie prosić. Do usłyszenia. Trzymajcie się.